Jedziesz samochodem i wraz z prędkością słyszysz coraz głośniejsze huczenie dochodzące z któregoś z kół. Winne temu może być łożysko piasty koła, ale co to? Mechanika w 60 sekund, więc zaobserwuj. Samochód to zbiór sztywno przykręconych do siebie wielu elementów, ale niektóre z nich, aby mogły pracować, muszą mieć możliwość obracania się, tak jak na przykład właśnie koło. Koło jest przykręcone śrubami do piasty. Aby mogło się ono obracać, to wewnątrz piasty mamy właśnie łożysko. Nowe łożysko pracuje cicho, jak tutaj. Jednak z czasem, jak każdy inny element, i łożysko się po prostu zużyje i wówczas słyszymy to. Tym szybciej jedziemy, tym głośniejsze huczenie słyszymy i nie należy tego bagatelizować, tylko dać od razu samochód do mechanika, by to naprawić. Czasami wymienia się kompletną piastę wraz z łożyskiem, a innym razem trzeba rozebrać zawieszenie, wyciągnąć całą zwrotnicę, wyprasować stare łożysko, wprasować nowe łożysko, znowu założyć, zrobić zbieżność i tak dalej, i tak dalej, więc tej roboty troszkę jest.